Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wjeżdża Chevrolet Corvette Stingray z serii LEGO Technic. 732 elementy za 270 zł katalogowo i naturalnie taniej w al.to. Ostatnio pokazywałem Wam na kanale taką lekką wtopę w serii Technic, z tego względu, że Toyota Supra MK4 była, no mówiąc delikatnie, przeciętna. Dobra, była słaba, a nie chcę używać słów wulgarnych, no bo zakładam, że mogą też oglądać to najmłodsi. Ale dzisiaj samochód, który wygląda zdecydowanie lepiej, choć ma też pewne słabsze elementy, ale o tym później. No zobaczcie, jak się prezentuje. Naprawdę to może być bardzo fajny początek przygody z serią LEGO Technic. Mamy tutaj otwierane drzwi, mamy podnoszoną maskę, możemy zajrzeć sobie do silnika, który jest oczywiście z tyłu. No i możemy sobie poskręcać przednią osią, czyli taki standard, jeśli chodzi o akurat ten przedział cenowy w przypadku technikowych samochodów. No ale jak to wszystko wygląda, dowiecie się za chwilę. Totalnie nie przekonują mnie elementy pod naklejkami świateł. Po prostu powodują, że samochód wygląda kompletnie dziwnie, ale tak poza tym jest nawet, nawet. No i żeby nie było, zobaczmy, jak to prezentuje się na odwrocie pudełka. No i zobaczcie, znowu sytuacja jest dość podobna. Odtąd dotąd jest akceptowalnie. Oczywiście te naklejki, które tutaj się pojawiają, są może nie tyle niepotrzebne, bo bez nich byłoby bardzo płasko, no ale widać, że to po prostu jest bardzo mocno ściśnięte. Ale i tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po złożeniu, a żeby się dowiedzieć, jak będzie wyglądało, należy model złożyć. W takim razie zerknijmy sobie na worki z klockami. Ile ich tutaj mamy? Mamy ich tutaj 5. Mamy też arkusz naklejek, który wygląda następująco. I mamy też, o, jakiś pakiet do gry. Ja nie gram, więc jeśli ktoś z Was chce się załapać, kto pierwszy, ten lepszy. Macie tutaj kod do gry. Są oczywiście opony na przód i na tył. No i jest naturalnie instrukcja, a ta wygląda następująco. W porównaniu z Suprą z Szybkich i Wściekłych to jest niebo a ziemia. Ten model wygląda zdecydowanie lepiej, no i mimo tego jednego miejsca, które wcześniej budziło moje obawy, jest naprawdę przyzwoicie. Choć rzeczywiście te przednie koła wyglądają tak nieco dziwnie, bo mamy tam spore szczeliny, ale można trochę na to przymknąć oko. No to co, zapraszam Was na oględziny.
Dobra, zacznijmy od tego, co najbardziej jest nie tak, będziemy to mieli z głowy, bo potem jest już zdecydowanie lepiej. No oczywiście chodzi mi o tę część. Zobaczcie, w oryginale koło jest tak bardzo ciasno wkomponowane w nadkole, a tutaj tej przestrzeni jest dużo. No ja tutaj mogę zmieścić palec, więc rzeczywiście no nie wygląda to zbyt imponująco. I jeśli jeszcze miałbym się do czegoś przyczepić, to też żywa wersja tego samochodu jest taka nieco bardziej spłaszczona. No ale wiadomo, skala, proporcje, trzeba to jakoś wyśrodkować. Ale dobra, idźmy dalej, bo dalej jest już zdecydowanie lepiej i muszę Wam powiedzieć, że nawet przekonałem się do tych naklejek. Z jednego prostego powodu, kolor naklejek jest spasowany bardzo dobrze z klockami i po prostu nie mam się do czego przyczepić i o dziwo nie trafił mi się jakiś felerny arkusz naklejek, bo nadruki na tych arkuszach naklejek wyglądają spoko, dobrze się kleiły. A to ostatnio nie jest w LEGO normą. Jeśli szukamy już nadruków na klockach, to takowy znajdziemy w tym miejscu, więc możecie zobaczyć, jak się prezentuje i możemy sobie zajrzeć pod maskę. Oczywiście nie ma tu silnika, bo silnik jest z tyłu i zaraz Wam go pokażę, ale skoro jesteśmy jeszcze w tej części, to oczywiście możemy zobaczyć, jak działa skręcanie przedniej osi. No ten promień skrętu nie jest jakiś bardzo duży, ale możecie zobaczyć, jak to wszystko działa. O, w ten sposób. Oczywiście kierownica jest tutaj no, imitacją kierownicy i nie mamy tego przełożenia z kierownicy na przednią oś. Jeśli chodzi o drzwi, otwierają się bardzo szeroko, więc uważajcie na parkingach. W środku znajdziemy dwa fotele z naklejkami. Te naklejki prezentują się następująco i jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj również otworzymy drzwi i zajrzymy do środka. Jeśli szukacie jakichś takich nadrukowanych czy naklejonych zegarów, nic takiego tutaj nie znajdziecie. No dobra, możemy przejść do tyłu. O, i uważajcie, bo te drzwi tak, jak się za bardzo z rozmachem potraktuje, to one dość luźno siedzą, więc będą latać na wszystkie strony. No i teraz tak, tył uważam, że jest rozwiązany całkiem spoko, ze względu na to, że mamy po pierwsze fajną kombinację żółtych i czarnych elementów i to są po prostu kolory, które do siebie pasują, nie ma co ukrywać. Po drugie, naklejki, które tutaj się pojawiają, tworzą jakąś taką spójną całość i rzeczywiście nie wygląda to tragicznie, choć zrobienie na przykład wydechów, które byłyby klockami, nie byłoby złe oczywiście, wiadomo, że ja bym się wtedy ucieszył, ale jest to rozwiązane jako tako, nie ma dramatu. No i oczywiście możemy sobie zajrzeć do silnika i uważam, że to jest całkiem spoko część tej konstrukcji, bo zwróćcie uwagę, że co prawda jest to naklejka, no ale mimo wszystko taka, która dopieszcza wygląd tego silnika. No i jeśli chcecie zobaczyć, jak silnik pracuje, to proszę bardzo, o, może teraz będzie widać zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o ruch, ten jest płynny, możecie zobaczyć, jak ta V8 pracuje, a pracuje naprawdę poprawnie. No i jeśli chodzi o prześwity, to tutaj w tej podłodze nie ma tylu prześwitów, które mogliśmy zobaczyć w Toyocie z Szybkich i Wściekłych. I ogólnie rzecz biorąc od spodu to się prezentuje następująco. Jeszcze możecie zobaczyć, jak ten silnik działa od spodu. No i naprawdę wygląda to ok, nie ma się do czego przyczepić i biorąc pod uwagę, że na przykład chcecie wybrać jeden z tych dwóch samochodów, to zdecydowanie nie ma się co zastanawiać, jeśli macie wybrać tylko jeden i to właśnie z tej dwójki sięgnijcie po ten.
Bardzo często, kiedy mnie pytacie, jaki samochód z LEGO Technic wybrać właśnie w tej kategorii cenowej, w której można ten zestaw, który dzisiaj Wam pokazuję, sklasyfikować, odpisywałem, żebyście wybierali McLarena Sennę. Dawno go w sumie nie miałem w rękach, mam go gdzieś tutaj na strychu i muszę zobaczyć, czy nadal to jest jeden z moich ulubionych samochodów z ostatnich lat z tej serii, no bo rzeczywiście coś w nim było. Ale muszę powiedzieć, że ten dzisiejszy model, czyli Chevrolet Corvette, wygląda całkiem spoko. Gdyby nie ten mankament z przodu, gdyby to zostało nieco lepiej rozwiązane i po prostu ten element nad kołem byłby mocniej opuszczony, dobra, nadal by to nie wyglądało dobrze, bo mielibyśmy i tak całkiem spore prześwity, ale kurczę no, powiedzmy, że jestem w stanie na to przymknąć oko i jako całokształt jest całkiem nieźle. Na pewno jest zdecydowanie lepiej od Supry, no ale tam poprzeczka była zawieszona, myślę, tak 2 cm nad ziemią. Więc jeśli szukacie przyzwoitego samochodu z LEGO Technic w przyzwoitym budżecie, to wydaje mi się, że ten model mogę Wam polecić. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!